Witam Państwa bardzo serdecznie. Znajdujemy się w kwaterze odmiany Cascade Delight. Już jesteśmy po drugim zbiorze. Trzeci zabieg już EXPANDO był zrobiony. No, mnóstwo jeszcze owoców zostało do zbioru. Owoce są duże lub bardzo duże, można zobaczyć. Bardzo dobrze odchodzą od szypułki. Są jędrne i przede wszystkim, moi drodzy, to czego na przykład ja bardzo lubię, są pyszne w smaku. Polecam wszystkim kupowanie malin, bo są zdrowe. Jedzmy je. Tutaj tak naprawdę, pomimo tego, że ta kaskada w tym roku bardzo mocno dostała od mrozu, jeszcze naprawdę całkiem niezły plon w tym roku z tej kaskady się zbierze. No, naprawdę jestem pod wrażeniem. Słodkie, maliny są słodziutkie, jędrne, bo nawet jeśli naciskamy ten owoc, ten owoc jest naprawdę, nie rozciapuje się, jest twardy. To jest też również zasługa wapnia, które podajemy między zabiegami EXPANDO, czyli CALGREEN. Powoduje to, że wszystkie owoce są twardsze, jędrne i lepiej się przechowują i lepiej się transportują. Naprawdę pycha.